I ruszyły. Ostra walka o prowadzenie. Bardzo ładnie przy kanacie Enjoy Your Dream, ale troszkę została zamknięta przez US Carmen. Polem natomiast bardzo dobrze Light of Treville oraz Atlantic Diamond. Atlantic Diamond na prowadzeniu. W pół siodła galopuje Light of Treville, na trzeciej pozycji US Carmen, na czwartym miejscu Enjoy Your Dream i na piątej pozycji Delina. I za moment klacze pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Atlantic Diamond. Środkiem przy kanacie zyskała US Carmen. I polem w ręku cały czas Light of Treville. Rozpędza się Light of Treville. Light of Treville, Light of Treville na prowadzeniu, polem finiszuje Enjoy Your Dream. Light of Treville, Enjoy Your Dream. Enjoy Your Dream dobiera się do Light of Treville. I Enjoy Your Dream wyprzedza Light of Treville. W celowniku Enjoy Your Dream, Light of Treville.